Tak? Poczekajcie, no nie wiem, czy to odłączyć, czy nie. Dobra, niech będzie podłączone. Najwyżej się cofniemy, jak źle będzie. Więc co tam szkodzi, nie? Nie, tu nie. O, tam jest pancerz, to weźmiemy. Okej. Tu jest on. Musi być on wszędzie. Może coś jeszcze przegapiliśmy. Przegapiłem. Ale bądź razie to ja nie wiem w sumie. Nie, tam nie chyba. A w sumie pójdziemy sprawdzić. Nie, no nie chyba. Dobra, czekajcie, obczajmy wszystko po kolei. A, tu nie odpaliłem. No. Tak wiedziałem, że coś źle. Dobra. Pewnie coś jeszcze gdzieś nie odpaliłem. Zobaczmy tutaj. Zobaczmy tutaj. Tu jest odpalone. Tu jest. Tam. Nie, tu jest wyjście, to nie. Dobra. To idziemy teraz tutaj. Tu odpaliłem. Nie no, to chyba musi być podpalone. Znaczy podłączone, nie? A! Yeah! Ok. Taki bajer ma być? Czy co? O co chodzi? To o to chodziło? Czy co? Ło, lepiej tu wejdę. Bo jeszcze mnie jebnie i co będzie? Wow! Wow! Gdzie to się podziało? A, chyba wiem, co trzeba zrobić. Poczekajcie, właśnie pewny nie jestem. Poczekajcie, save game. Chyba wiem, co trzeba zrobić. Nie? Nie no, głupi pomysł. Te. No, to było głupie. Bo ja myślałem, że to teleportuje czy coś. A to nie. To nie. A może tak? Ale po co my to robimy w sumie? To nie ma sensu.
Nie ma sensu, ziom. Przypierdol. A, dziurę pewnie zrobi. Czy co? Dziurę? Tak myślałem. Dziurę zrobiła, dobra. O, pali się. Podgrzewane. Dobra, chuj tam. Ale tu rozjebało. O. Ładowanie. Pewnie padnę jak dziwka. O nie. Nie tak miało być, ale dobra. Tu jest kotłownia. Dobra, wejdźmy tam może. Nie, tu nie ma przejścia, nie. Co to jest? Glizda. Łe. Dobra. Dobra, to idziemy tędy. Tędy, pędy. Dobra, poczekajcie, sprawdzę, jak się nagrywa. Okej, ludziska, dobrze się nagrywa. Woda z gwinta, yeah, dobra.
Hello, scientist.
Siema! Pedale, łysy.
Get us out of here before those take over our lab.
Co, wyruchasz mnie? Co wy tu robicie? Mózg! Masz mózg!
Escort us we finally get out of this damn lab.
Ha, gumowy. Co to jest?
Yes, but you'll have to shut down the surgical unit first.
Izolatki? Czy co? O co chodzi teraz?
Get through to Peters here today.
Co jest? Po co ja tu przyszłem z wami?
Hello.
W sumie to nie wiem. No rzecz jasna nie wiem. O kurwa. Chyba muszę to gówno wyłączyć. O, nie udało się. Chyba muszę to wyłączyć, tak myślę. Że trzeba tak zrobić. Dobra. Bo innego wyjścia nie ma. O kurwa, prawie się udało. Na hardcora będziemy czaskać. Farmazony. Ziom. Dobra. Jest, udało się? Czy nie? Udało się, dobra. Zajebisty jestem. Widzieliście? 11 HP, tak to się robi. Zakurwisty jestem. Uważajcie, bo was zabiją te pedały tam łyse. Z maszynowami. Te pedały. Co, za nimi mam iść? Czy co? Może ja pójdę przodem, co? Czy nie? Okej. Nie ma tu nikogo. Pewnie zaraz dostaną klocka w ryj i chuj. O co chodzi?
Wait, wait! What?
What is it? Anyone else think this is a bit too
Pierdolą o dupie Marynia i...
Not right.
Okej.
Gordon,
No chodźcie, debile ruda.
we'll stay here for a moment.
Chodźcie. A, on nam otworzy te drzwi, te drzwiery. A wy będziecie się pukać w dupę. Czy w cipę. Wow.
Freeman?
O kurwa. Ty, mam mało życia, se nie dam rady chyba.
Freeman?
Co, spierdalaj. O, ja se nie dam rady z tyloma życiami. Tyle życia. Czekajcie, może gdzieś tu jest apteczka czy coś. Co? Może? Tam nie było? Czasem? Nie. Tu właśnie. Tu jest kurwa. Ale jak tam się kurwa dostać? Tu, dobra. To jest po tej stronie. Czekajcie, może uda się nam dostać po tą apteczkę. No, uda nam się. Tu był. Tu jest apteczka, dobra. Spoko, mamy trochę życia. No, właśnie o to chodziło. Potrzebowałem życia i mam życie. Dobra, gdzie tu iść? Prosto chyba, nie? Tutaj, dobra. Poczekajcie, zapiszmy sobie grę jeszcze. Save. Okej, idziemy na Mordor. Mordor, będziemy mordować. O kurwa. Ej, no oni są zacwani, kurwa. Naprawdę oni są niedojebani jacyś, kurwa. Ej, no ale... What the fuck? Ej, no co to ma być? Ty! Ziom, no jak ja mam dać radę? Z tymi pedałami rudymi, kurwa. Kurwa, chuj tam, po chuju. Dobra, muszę tu przykampić. Na tych frajerów rudych. Na rude małpy. Dobra, tu przykampimy. Kurwa! Dobra, udało się. Ale muza. Dobra, uda się?
Kurde! Nie uda się chyba. Raczej się nie uda. Do dupy ta misja. Oni mają za dobrego aima, kurwa. W dupę se go wsadzę. Kurwa, no zobaczcie! To nierealne, ty! To nie... To jest niedojebane, tej. To robił tą grę, kurwa, jakiś, kurwa. Ruski, kurwa. Pajac, kurwa. Kurwa. A pierdolta się, kurwa. Ja pierdolę. Zobaczcie, kurwa. Poczekaj, gdzie ja mogę się schować? Ja pierdolę, no. To kurwa. To nie wiem, no naprawdę, no. Będę się z tym męczył 2 lata chyba. Dobra, przy kampie tu. Kurwa. No zobaczcie, no. Wylezieć z aimem w dupie i zabiją cię, tej. Aima mam, kurwa. Powinni ogarnąć tego aima tym botom. No zobaczcie, kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, to ma być gra, kurwa. Kurwa, w kurę jebany. Dobra, kolejna próba. Kurwa. Poczekajcie. Będziemy napierdalać mordorem, kurwa. Pierdol się.
Well, what's happening in there?
Pierdol się.
Talk to us, damn it!
Co? Co ty pierdolisz?
They set a trap for him!
No kurwa. To jest dobry kamp. No i chuj, dobry kamp, kurwa. Mhm, zaraz. Wiecie co, to chyba shotgun się przyda. Albo to. Dobra, to się przyda. Dobra, jest o kurwa. Te pedały tam wyszły. Dobra, dobra taktyka ci powiem. Dobra, już zaraz tu przejdę, ludziska. Spoko, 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 zaraz tu przejdę. I rozjebię was, kurwa. Wasze tłuste, rozprute dupska, kurwa. Kurwa, dupa. Dupa w pizdę. Ty się tam drze, Freeman. Freeman już pan 200 razy. Jak dziwka w burdelu, kurwa.
O, kurwa. Dobra, trzeba uważać. No i chuj. Dobra. Jest git. 1 HP. Uda mi się? Kurwa, gówno. Gówno się udało, ale dobrze było teraz. Trzeba właśnie tak robić. To jest właśnie pojebana gra, kurwa.
Freeman? Freeman! Oh, what's happening in there? Talk to us, damn it!
Dobra. Teraz tu kampimy. Okej. Kurwa. Ale dobrze idzie, to jest właśnie dobra taktyka. Więc na pewno nam się uda. Wierzę w siebie, kurwa. Okej. Dobra, udało się. Ale mu przypierdoliłem, ty. Co ja mam tu walczyć z nimi? Kurwa, ale to nierealne, żeby wygrać jeszcze na normalnym poziomie trudności. Ej, no, nie pojmuję tej gry. Kurwa. Pojebany etap. Kurwa, czuję się, jakbym z bossem walczył, kurwa.
Freeman? Freeman! Oh, what's happening in there? Talk to us! Oh, God! They set a trap for him!
Pierdol się. Zamknij ryj z tym Freemanem, kurwa.